Czy to będzie dobry książkowy dzień? Tak, zdecydowanie mówię tak, będzie fantastyczny, bo przychodzę do Was dzisiaj z książką pod tytułem Uczuciaki, czyli rozgadane emocje Józia. To jest właśnie Józio, który, zobaczcie, ilu ma tutaj dookoła przyjaciół. I to są właśnie uczuciaki, czyli jego emocje, które jak poznacie, zobaczycie, że są fantastyczne, mają swoje charaktery i swoje, no czasami widzimisię. Bardzo się cieszę, że mamy taką książkę. Patrycja Południkiewicz-Kędzior napisała, a Małgorzata Detner narysowała te uczuciaki. Wyglądają wspaniale i świetnie się dogadują z Józiem w różnych sytuacjach, chociaż nie od początku. Bardzo mi się podoba to, że tematy poruszone w tej książce są takie życiowe. Już Wam opowiadam, zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Tam też oczywiście o emocjach dzieci i o wychowaniu wspierającym bardzo dużo rozmawiamy. I powiem Wam szczerze, że brakowało mi książki o emocjach, w której mamy chłopca i pozwalamy mu je przeżywać, no właśnie tak nie idealnie, nie książkowo, chociaż oczywiście jesteśmy w książce, to jest bajkowa opowieść. I tak, Józio ma pięć lat i wszystkie te uczuciaki poznajemy właśnie przez historie, które toczą się w życiu zwykłego chłopca. Zaczynamy od tego, że Józio świętuje urodziny i pewnie doskonale wiecie, jeżeli macie dzieci, że to jest taka ekscytacja, że to są te wszystkie przygotowania i te wszystkie oczekiwania, które rodzą się w dziecięcych główkach. To jest K H H H, czyli pierwszy uczuciak, którego poznajemy. Radość, bo wiadomo, że przy tych przygotowaniach właśnie radość wjeżdża na scenę. I K H H H razem z Józiem tak sobie tam dogadują się i się przygotowują. Ale jak to bywa na takich urodzinach, tutaj akurat mamy poruszony problem nie takiego prezentu, jaki sobie wymarzyłem. To jest totalna pomyłka ze strony rodziców, jakieś takie niedogadanie, bo Józio marzył o wozie strażackim, a dostał wóz policyjny. Więc jest rozczarowanie i ono również tutaj się pojawia. Dlatego powiedziałam, że to przeżywanie emocji jest takie nieidealne, bo czasami w książkach dla dzieci jest po prostu instrukcja, jak to powinno być i już, a życie pisze swoje scenariusze i myśmy chcieli dobrze, no ale wyszło niefajnie, więc pojawia się tu oto Maniek Rozczarowaniek. W ogóle te emocje mają takie super imiona. Moim ulubieńcem jest Lucjan Ekscytacja, którego poznamy trochę później.
No ale właśnie, pojawiają się te emocje, tuż potem pojawia się emocja typu złość. Rostek złostek. I ja wiem, że te imiona trochę dziwnie brzmią, ale gwarantuję Wam, że jak zaczniecie czytać z dziećmi, a potem używać tych imion, jak się na przykład pojawi u Was złość, w sensie u Waszego dziecka, no u Was może też, to od razu jakoś lżej o tym wszystkim rozmawiać. I te właśnie wszystkie emocje mieszkają z naszymi dziećmi i też z nami w naszych domach. I bardzo ciekawie tutaj jest rozwiązany ten pierwszy rozdział, to pierwsze poznanie z tymi emocjami, które miłe nie są. Że dobra, jak je będziemy ignorować, to może sobie pójdą. I świetnie jest tutaj opisane, że one wcale sobie nie pójdą, że dopiero jak zaczniemy z nimi rozmawiać, jak je zauważymy, jak się spróbujemy dogadać, wtedy można załatwić sprawy. I oczywiście, że można się w końcu dogadać, tylko trzeba zacząć rozmawiać. Więc to jest pierwszy rozdział. Kolejny też jest super, bo pojawia się duma. To jest też bardzo ważna emocja. Józio będzie brał udział w przedstawieniu i w przedszkolu on dostał rolę ziemniaka. To jest jego wymarzona rola. On zawsze chciał być ziemniakiem i w końcu mu się udaje dostać tę rolę. Natomiast okazuje się, że jego ekscytacja i jego radość, no jakoś tak świat jej nie podziela. Ziemniak, no dla niektórych nie jest to taka prestiżowa rola, więc niektóre dzieciaki wypowiadają swoje zdanie typu e, tam ziemniak, łe. Natomiast Józio tutaj właśnie razem ze swoimi emocjami, uczuciakami uczy się nie reagować na to, w sensie trzymać się swojego zdania i swojego wyboru, bo jeżeli on marzy o roli ziemniaka, to znaczy, że to jest dobra rola dla niego i tak to powinno być i nikt nie powinien mu tego z głowy wybić. Ale oczywiście z naszymi dziećmi to tak jest, że miewają chwilę zwątpienia, zresztą no nie tylko z dziećmi tak jest, z każdym tak jest, nawet z dorosłymi. Więc super, że te uczuciaki tutaj robią robotę, bo cały czas się pojawiają i rozmawiają i jest ich coraz więcej i więcej. Tu na przykład poznajemy Alutkę tęsknutkę, bo Józio będzie nocował poza domem i to też z jednej strony ekscytacja i radość, ale z drugiej strony przychodzi taki moment, kiedy no człowieka dopada tęsknota, jak się z nią dogadać, co z nią zrobić, co może pomóc. Zobaczcie, jak to świetnie jest tu wszystko e, narysowane i napisane. Pewnie, że nie zawsze, nie każda chwila takiej nawet fajnej zabawy czy przygody, tak jak tutaj jest nocowanka, że to wszystko musi być idealne, że my nie możemy się na chwilę zasmucić czy zatęsknić. Z tematów, które jeszcze się pojawiają, jest też na przykład to, że zachęca się dzieci do płakania. Jeżeli potrzebujesz sobie popłakać, to jest w porządku.
Jest też ten nadmiar emocji, o którym mówiłam wcześniej, <laughs> Lucjan ekscytacja, bo no, czasami tak jest, że idziemy właśnie w takie super miejsce, no ale nie oszukujmy się, tam jest tyle hałasu, tyle świateł, tyle bodźców, że w pewnym momencie jak nie zadbamy o siebie, czyli nie powiemy stop, trzeba odpocząć, pojawi się aha, Rostek, Złostek, pojawią się też inne uczuciaki, z którymi no jakoś trzeba będzie się dogadać. Czasami też emocje rodziców biorą górę. Mhm. Świetnie jest to napisana książka. Powiem Wam, że jedna z nielicznych tak życiowo opowiedzianych historii, więc bardzo się cieszę, że one się tutaj wszystkie pojawiają. I tak, super, że to są uczuciaki, które są postaciami, bo możemy z nimi porozmawiać i one mogą nam powiedzieć, co im się podoba, co im się nie podoba, co lubią, a co nie. Możemy się z nimi dogadać, bo ze swoimi uczuciami każdy musi nauczyć się dogadywać. My często mówimy, dajmy prawo dzieciom przeżywać emocje i spoko, to jest bardzo fajne hasło. Ja jednak poszłabym o krok dalej i autorka właśnie tutaj idzie o krok dalej. Nauczmy nasze dzieci dogadywać się ze swoimi emocjami i te życiowe przykłady są fantastycznym pomysłem, żeby zacząć taką naukę dogadywania się. To co? Czytamy?